Dzisiejsza debata była bardzo interesującą wymianą poglądów, informacji na temat stanu wdrożenia sieci 5G w Polsce. My ze swej strony jako IBM chcemy aktywnie uczestniczyć w tej wielkiej szansie dla polskiej gospodarki i dla wszystkich firm technologicznych, ale również dla lokalnych polskich firm. Jesteśmy bardzo mocnym promotorem Open RAN-u, otwartego podejścia do wdrożenia sieci 5G i do tego, że konieczne jest wzięcie pod uwagę otwartości rozwiązania, możliwości włączenia lokalnych polskich przedsiębiorstw, polskich specjalistów, polskich centrów naukowo-badawczych, jak również istniejących stref ekonomicznych i lokalnych polskich przedsiębiorstw. IBM zainwestował bardzo duże pieniądze w rozwiązania otwarte. Dla przypomnienia, akwizycja w zeszłym roku Red Hata, która wyniosła ponad 35 miliardów dolarów. I na tej podstawie tak naprawdę podchodzimy do rozwiązań 5G oferowanych na całym świecie. Ze strony IBM-a dysponujemy potencjałem specjalistów zarówno w kraju, jak i liczymy na zbudowanie tutaj centrum kompetencyjnego, które będzie wspierać inwestycje 5G na terenie Polski. Otwarty ekosystem firm, które wspierają rozwiązania otwartej sieci 5G, budowany jest przez IBM-a na całym świecie, a pierwsze wdrożenia realizowane są zarówno w Europie, jak i w Azji. Liczymy bardzo na szybki postęp w tym obszarze i na uruchomienie pierwszych projektów już wkrótce. Dziękuję bardzo.